A może pójdziemy gdzieś jeszcze? To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy w Kauflandzie ser Camembert lub Brie President 4,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Tak, 4,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Kawa rozpuszczalna Nescafe Classic 200 gramów 19,99 z Kaufland Card. A karma dla kotów Gourmet tylko 6,99 z Kaufland Card. Tylko 6,99 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Listu nie pisałem, a Mikołaj przyszedł. W Play przebijemy Mikołaja najlepszymi prezentami. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie. Rozpływam się jak lukier na kielichu. A do tego Netflix z piątym sezonem Stranger Things. Śledzie to z wypiekami na twarzy.
Od Play na święta w prezencie na rok. Super szybki światłowód i telewizja z Netflixem. Bo w Play płacisz mniej. Play.
No, makowiec pokroi się z wrażenia.
Ten głos.
Uderzenie mogło całkowicie zmienić wynik bitwy.
Wszystkie tajemnice historii.
Józef Piłsudski musiał sobie odpowiedzieć na pytanie. Kryzys pojawił się nagle. Ich los wydawał się przesądzony.
Bogusław Wołoszański i sensacje XX wieku.
Wróg został całkowicie sparaliżowany. A może stawka w tej grze była zupełnie inna?
Od poniedziałku do piątku w Zoom TV.
Philips Lumea. Bezpieczna i skuteczna depilacja światłem IPL, które usypia włoski. 4 nasadki dopasowują się do Twojego ciała. Widoczne rezultaty już po 3 sesjach. Ciesz się długotrwale gładką skórą. Zrezygnuj z włosków, nie z siebie. Philips Lumea. Philips.
Kup w Media Expert bezprzewodowy depilator świetlny Philips Lumea. Redukcja włosków już po 3 sesjach. Teraz w super niskiej cenie. Miękkość. Swoboda. Elegancja. Human. Intimissimi Uomo.
Black Friday na Notino trwa. Tylko w tym tygodniu możesz kupić produkty ze zniżką nawet 30%. Na przykład wybrane produkty marek Hugo Boss, Calvin Klein lub Davidoff.
Na Notino.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, zawsze znajdą do niej drogę.
Sono
Śmiało, panie Gieniu, zapraszamy.
Giuseppe wciąga do gry. W każdym opakowaniu kod o wartości 15 zł do G2.
Tylko teraz w KFC. Drugie frytki gratis do każdego zamówienia z frytkami. Chrupiąca oferta. Podwajamy frytki do każdego zamówienia z frytkami. Tylko w KFC.
Nie wychodzę z domu bez mojej kawy. Zaparzam ją po mojemu. O, i pyk. Zabieram ją w moim kubku i piję w moim tempie. To znaczy w naszym. A ty zabierasz kawę na spacer? MK Cafe. Moja kawa.
Do you hear the sleigh bells ring? Voices rise and the choir sing. Santa's got that jingle bling. It's Christmas after all. It's Christmas time. Raising up and have a good time.
Wszystko inne może poczekać. W końcu są święta. Poświętuj trochę. Pepsi. Thirsty for more.
Co tak naprawdę sprawia, że Boże Narodzenie jest takie wyjątkowe? Może to to, że w święta jesteśmy dla siebie trochę bardziej wyrozumiali. Że wszyscy się staramy, aby ten moment był jeszcze piękniejszy. A co gdyby było tak nie tylko od święta? Wtedy docenialibyśmy każdy dzień. Dlatego opłaca się świętować każdego dnia.
Lidl, to się opłaca.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet 45 korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor. Naprawdę warto.
Black Friday Weeks. Obniżki na tysiące produktów. Słuchawki SteelSeries taniej o 100 zł. Dodatkowo 30 rat na wszystkie towary i do maja nie płacisz. W sklepach i na euro.com.pl.
Na program zaprasza sponsor. Producent suplementu diety na wsparcie zasypiania. Ojono Noc.
Sponsorem programu jest Indykpol, producent parówek jedynek z mięsa indyka w nowych opakowaniach.
Na program zaprasza sponsor, właściciel polskiej marki odzieżowo-galanteryjnej Ochnik.